Po krzaczorach. W górę strumienia.
Ale da radę.
<laughs> Na radę, bo poprzek się staje.
No, no, to jest.
Ciężkie zawody będą dzisiaj.
<laughs>
Może jedno kółko?
Tu dotknąć krzaków trzeba. Dotknąć.
Kurde.
Będą dobre czasy.
<laughs> Może jedno kółko na ta.
No jedno.
Można bez kajaka?
Tutaj tych dotknąć.
No i teraz przeprawa przez rwący po...
Teraz pod górę. I później slalom między tymi słupkami.
O, tu.
Nie, trzeba było płynąć.
Za słupek... Za dotknięcie
Ach.
Bez steru, bez steru pływamy.
słupka karne punkty, dziesięć sekund.
No i tutaj jestem gotowy na tym kajaku.
Ciężko.
Tak, jedno kółko wystarczające.
Dwa czy jedno?
Dwa, no to to będzie rozmycie w czasie.